Sprawie przyszłych granic Rzeczpospolitej Polskiej.
Niech żyje wojna Pawła Demirskiego w reżyserii Moniki Strzępki w wykonaniu Teatru Wałbrzyskiego to spektakl inspirowany kultowym serialem Czterej pancerni i pies. Dla autorów spektaklu wojna jest odrażająca, wulgarna, cielesna. Nie ma w niej nic wzniosłego, jest tylko rzeź, cwaniactwo i gwałt.
Ciężko powiedzieć, że na przykład spektakl Niech żyje wojna, wojna kogokolwiek poucza. On tak naprawdę cały czas zaprzecza pewnym opowieściom, pewnym rodzajom opowieści, pewnym sposobom opowiadania o historii.
Do nas przychodzili widzowie i oni jakby mówili, przyznawali się bardzo do tego, że, że w nich zaszła pewna zmiana, to znaczy, że oni zobaczyli na scenie coś, co spowodowało, że zmienili mm, pogląd na jakąś sprawę.
Twórcy spektaklu Niech żyje wojna łamią bariery dobrego smaku, tak zwanego dobrego myślenia, tworzą nowy język teatralny. Dla Twojego popołudnia z T V P Krystyna Piaseczna.
Już jesteśmy, o, prawda, zaczytałem się, zagapiłem, chciałem sprawdzić, czy wszystko mam przygotowane. Pierwsi goście Maciej Mraczek, Jakub Firewicz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakub jest aktorem Teatru Powszechnego i pilnym obserwatorem festiwalu.
Zgadza się.
Maciej <laughs> tworzy wystawę przy festiwalu, mam zapisane nawet, wystawa Ulica Legionów, młody plakat teatralny, to żeby było, że jestem przygotowany. I teraz tak, w Paryżu byłeś, prawda? Opowiadajmy, jak po każdej podróży, chwalmy się, czy są pocztówki, zdjęcia.
Zdjęć jest dużo, pocztówek nie ma, natomiast jest y, fantastyczny plakat, który miał swoją premierę na festiwalu, y, plakat festiwalowy, ale miał premierę w, podczas monograficznej wystawy Michała Batorego w Paryżu. Jest to jeden z największych polskich plakacistów, który właśnie w tym roku realizował plakat do festiwalu, do Międzynarodowego Festiwalu Sztuk Przyjemnych i Nieprzyjemnych w Łodzi.
Jaki, by, jaki powinien być plakat e, festiwalu teatralnego? To, to jest tak jak w kinie, że się daje te na, na najbardziej znane twarze, takie bardziej spektakularne sytuacje, czy to, czy to jest tak, jak, jak powinien wyglądać?
Czy w ogóle plakat nie powinien, który ma zachęcić, nie powinien się składać z jakichś spektakularnych zdjęć, tylko właśnie powinien mieć tą myśl, powinien być dobrze opracowany od strony formalnej i od strony intelektualnej. Czyli właśnie to powinien być taki jak nasz plakat.
To właśnie są... A, a mamy go? Mamy go, tak?
Tak, proszę.
Piękne, no właśnie, rzeczywiście. To rzeczywiście nie ma tutaj znanych aktorów, prawda? Tak jak w filmie, w plakacie, w, ta, w tandetnym plakacie kinowym, prawda?
No, tak.
Jakuba podpytam troszkę. Jesteś, jaka jest twoja rola? Jesteś bacznym obserwatorem, uczestnikiem te, tego festiwalu?
Na tyle, ile daję radę, że tak powiem, ponieważ jestem w, w, ciągle w próbach, ale na tyle, ile mi pozwala czas, to jakby sta, staram się e, oglądać wszystkie sztuki, które w tym roku zostały zaproszone na festiwal przez dyrektora Ewę Pilawską, więc no, jestem bacznym obserwatorem i nie, właśnie absolutnie nie.
Bo mówimy oczywiście o festiwalu sztuk, sztuk przyjemnych, nieprzyjemnych. Ale wytykasz palcem błędy, podpowiadasz.
Ja jakby staram się, tak zostałem nauczony, że tak powiem, tych W początkach mojego zawodu, żeby raczej być otwartym na, na, na wszystko, co nowe i, i raczej podchodzę do każdego spektaklu jako otwarty człowiek i, i, i chłonę i uczę się.
I co ci, co, co ci się najbardziej podoba, co cię najbardziej kręci w tym festiwalu? Czy, czy znalazłeś coś takiego, co rzeczywiście jakoś tam przeżywasz i...
Co mnie kręci? Znaczy kręci mnie na pewno, że tak powiem, tematyka, bo tematyka tego festiwalu jest jakby no, y, czymś, o czym warto dyskutować, czyli rzeczywistość współczesnego polskiego teatru, w jakim kierunku ta rzeczywistość zmierza i, i jakby to jest najciekawsze jakby. I, i oglądając ostatni ten spektakl, który przed chwilą widzieliśmy, Niech żyje wojna, to jakby tam znalazłem właśnie syntezę tego festiwalu, ponieważ aktor w końcowym monologu wypowiada takie słowa do widowni, że, no, że musimy się pogodzić z tym, że już nie będzie Marusi, nie będzie Janka, tylko trzeba iść do przodu. No. Także myślę, że, że to jest przewodnia myśl festiwalu. Uczymy się, uczymy się nowego podejścia do teatru i uczymy się nowego teatru.
Ja sobie większość tych trudnych słów, które powiedziałeś, sprawdzę w domu, żebym wiedział, co znaczyły. Yy, teraz tak, o tym plakacie jeszcze troszkę. Plakat w Polsce przez wiele lat był dziełem sztuki. Tak absolutnie można było, znaczy oczywiście można to podzielić, była część tandetna. A jak jest teraz? Czy, czy rzeczywiście wszystko schodzi na psy i, i plakaty również, czy...
Mm. Czy ja myślę, że nie, że to nie jest tak, że to schodzi na psy. To się przeniosło w trochę inny rejon, jakby mm, taką bastionem ostatnim zostały teatry, które starają się proklamować tą, ten dobry, dobry plakat, ten, który wywodzi się z polskiej szkoły plakatu, ten plakat właśnie z ideą, dobrze zaprojektowany, przemyślany przede wszystkim. Yy, natomiast no, no wiadomo, no, w kina te instytucje odeszły od tego, jakby producenci filmowi wolą postawić yy, nagą pannę niż, niż dobrze, dobry intelektualnie plakat.
No umówmy się na komercję. Troszkę.
Straszna sprawa. Straszna sprawa. Czyli wygląda to, że jedynym, tak jak mówisz, ostatnim bastionem, jedyną szansą dla plakatu jest teatr, tak? I
No, plakat, instytucje kultury, festiwale, które, którym też się, które, na, na których też można zobaczyć dobre, dobre plakaty.
ja się, no, jestem normalnie do cna zmartwiony, do głębi zmartwiony teraz.
Wystawy też na przykład.
Jakby nie było. A jak to, a jak obserwujecie?
Znaczy, myślę, że to jest inna rzeczywistość, to jest, o której Kuba mówi. Tutaj jest, z jednej strony mamy pieniądze, a z drugiej mamy tą wartość też taką intelektualną.
Bo jest coś takiego, że e, oczywiście wszyscy, kiedy kolejne pokolenia pojawiają się, narzekają, że ta, to, to kolejne pokolenie to już absolutnie jest beznadzieja, jest coraz gorzej i tak dalej. Jak wy, mając do czynienia z ludźmi, którzy z tym teatrem chcą się stykać, e, to obserwujecie, czy, czy, czy jest coraz więcej młodzieży, dzieciaków, które do tego teatru się garną, się garną i jakby chcą wnieść coś nowego, jakieś, jakąś inną, nową jakość, czy wręcz przeciwnie i, i, i ciężko jest?
Nowa jak.
Czy ja wiem, no ja tak, że tak powiem, no jako ten widz baczny, baczny obserwator festiwalu, no to szczerze się przyznam, że trochę się niepokoję, bo strasznie mało młodzieży właśnie jakby uczestniczy. I tu już nie mówię, prawda, o ludziach, którzy są, powinni być związani jakoś z teatrem, na przykład studenci z łódzkiej filmówki. Ale No, no mało, ty, mało, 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 mało ludzi właśnie przychodzi, młodych.
Może bilety są za drogie, może bilety są za drogie dla młodzieży.
Chociaż nie mam zielonego pojęcia. Są zawsze jakieś wejściówki na chwilę przed spektaklem.
Można się, można wywalczyć, prawda?
Można, po, można
Można się starać.
Odrobina, odrobina determinacji można, da się.
powalczyć naprawdę. Odrobina determinacji, można powalczyć i wejść.
Chyba, chyba, że wszyscy boją się tak jak w Misiu, prawda? Kolega Sławomir w kuchni też tak jak w Misiu był w teatrze i wszystkie sobie włosy z głowy wyrwał. Czyli może to jest jakiś problemem.
Myślę, że nie, bo nie ma się czego bać. Raczej mówimy o rzeczywistości, która nas otacza.
I to niech będzie kropka. Nie ma się co bać teatru, prawda? Nie ma się co bać teatru. Pięknie wam dziękuję za, za rozmowę. Ja chciałem powiedzieć, zrewanżować się koledze, redaktorowi oczywiście Sławomirowi za wierszyk.
Dziękujemy pięknie.
Też mam wierszyk. Na wiosnę Sławek podlewa trawę. I teraz ja już na chwilę znikam, czas na konkurs.